Moja siostra chce zaoszczędzić, wychodząc za mąż tego samego dnia i w tym samym miejscu co ja, ale nie zamierzam dzielić się moim wielkim dniem, a tym bardziej moją podróżą poślubną. Cześć wszystkim. Śluby mają być szczęśliwymi momentami, prawda? Cóż, dla większości ludzi tak jest, ale jeśli pochodzisz z rozbitej rodziny jak moja, to może się bardzo skomplikować. Ja, mając trzydzieści jeden lat, mam zamiar wyjść za mąż za miłość mojego życia za dwa miesiące. Od ponad roku planujemy ten dzień i byłam bardzo podekscytowana, bo wszystko miało się spełnić. Wychodzę za cudownego mężczyznę, a mój tata, który zawsze mnie wspierał, nalegał, żeby pokryć większość kosztów ślubu. Chciała, by to było wspaniałe wydarzenie w eleganckim miejscu, coś naprawdę wyjątkowego. Wszystko szło dobrze, ale jak to zwykle bywa w moim życiu, moja mama znalazła sposób, by wszystko skomplikować. Oto ta skomplikowana część. Moi rodzice rozwiedli się, gdy miałam pięć lat. To nie był trudny rozwód pod względem prawnym, ale podzielił nasze życie w sposób, którego żaden układ dotyczący opieki nad dzieckiem nie mógł rozwiązać. Moja mama ponownie wyszła za mąż rok później i miała moją przyrodnią siostrę Bernie, lat dwadzieścia trzy, z nowym mężem. Chociaż moi rodzice mieli wspólną opiekę, większość czasu spędzałam z tatą. Moje relacje z mamą oziębiły się po tym, jak ponownie wyszła za mąż, a sytuacja pogorszyła się, gdy Bernie stała się centrum jej uwagi. Nie czułam się urażona z tego powodu, po prostu stało się jasne, że moja mama ruszyła dalej ze swoim życiem i że stałam się dla niej mniej ważna. Przenieśmy się do teraźniejszości. Spotykam się z moim narzeczonym od ponad pięciu lat i uznaliśmy, że nadszedł czas na ślub. Powiedziałam o naszym planie tacie i był zachwycony. Natychmiast zaoferował, że pomoże nam finansowo. Powiedziałam też o tym mamie i wydawała się szczęśliwa, ale po jakimś czasie sytuacja zaczęła się komplikować. Trzy tygodnie temu nagle dostałam od niej telefon. Nie rozmawiałyśmy zbyt często, więc sam fakt rozmowy już był zaskoczeniem. Myślałam, że chciałaby się dowiedzieć, co u mnie, albo zapytać o ślub, może podzielić się moim entuzjazmem, ale całkowicie się pomyliłam. Zaczęła mówić zbyt wesołym tonem, który nauczyłam się rozpoznawać jako zapowiedź czegoś złego. Kochanie, mam dobre wieści. Zgadnij co, Bernie się zaręczyła. Zaskoczyło mnie to, bo nawet nie wiedziałam, że Bernie spotyka się z kimś na poważnie. Nie byłyśmy blisko, więc nie dziwiło mnie, że nie jestem na bieżąco z jej życiem. Ale sposób, w jaki to powiedziała, sprawiał wrażenie, że to już było coś oczekiwanego. Odpowiedziałam, och, to świetnie, to dobre wieści. Jednak gdzieś w mojej głowie byłam zdezorientowana. Dlaczego dzwoniła specjalnie po to, by mi to powiedzieć? W końcu nie obchodziło mnie, czy Bernie jest samotna, czy zaręczona.
Po kilku sekundach przerwy obniżyła głos i powiedziała: Cóż, jest taka sprawa. Bernie i jej narzeczony mają bardzo napięty budżet, nie mogą sobie pozwolić na wielki ślub jak twój. Pomyśleliśmy więc, co byś powiedziała, gdyby Bernie i jej narzeczony wzięli ślub tego samego dnia, co ty. Moglibyśmy wykorzystać to samo miejsce, tylko kilka godzin wcześniej. Oczywiście Bernie mogłaby mieć małą ceremonię rano, a potem ty miałabyś swoją po południu. Zaoszczędzilibyśmy dużo pieniędzy i byłoby tak wyjątkowo, że wy dwie dzieliłybyście ten dzień. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszałam. Moja mama zasadniczo prosiła mnie, abym podzieliła dzień swojego ślubu, który planowałam od ponad roku, z moją przyrodnią siostrą, z którą prawie nie miałam kontaktu. Moje myśli nie mogły tego przetworzyć. Bez zastanowienia odpowiedziałam. Absolutnie nie. Nie pozwolę, żeby to zepsuło mój dzień. To jest mój dzień ślubu, mamo. To nie jest spotkanie rodzinne, ani sposób na zaoszczędzenie pieniędzy. Nie zamierzam go z nikim dzielić, a już na pewno nie z Bernie, przepraszam. Jej optymistyczny ton zadrżał. Ale Bernie i jej narzeczony naprawdę nie mogą sobie pozwolić na coś takiego jak twoje. Musisz zrozumieć, jak trudno jest nam, że nie możemy dać jej tego, na co zasługuje. To tylko pożyczanie miejsca na kilka godzin, wykorzystałyby tylko róg dużej sali, to niewielka prośba. Starała się przekonać mnie, argumentując, że mają trudności i że to rozwiązałoby wiele ich problemów. Powiedziałam, przykro mi, ale odpowiedź brzmi nie. Westchnęła głęboko i zmieniła temat, ale wiedziałam, że rozmowa na tym się nie skończyła. W następnych tygodniach byłam bombardowana telefonami i wiadomościami od mojej mamy, która nie dawała za wygraną. Każda rozmowa była taka sama. Ona błagała, żebym pozwoliła Bernie wziąć ślub tego samego dnia, a ja odpowiadałam stanowczym nie. Zaczęła używać wszystkich możliwych taktyk, próbując emocjonalnie mną manipulować. Najpierw zagrała kartą rodziny. Czyż nie byłoby miło, gdybyś ty i Bernie dzieliły ten szczególny dzień? W końcu to twoja siostra. Odpowiedziałam, ale nie jesteśmy blisko i nie chcę, żebyśmy były. Już dawno temu pogodziłam się z faktem, że ja i Bernie nie będziemy mieć braterskiej więzi. I to mi odpowiada. Wtedy się wściekła. A czyja to wina, że nie jesteście blisko? Jesteś starsza, czy kiedykolwiek próbowałaś się z nią dogadać? Nie, nie próbowałam i nie chcę, odpowiedziałam. Potem próbowała wzbudzić we mnie poczucie winy. Ty i twój tata macie tyle, twój ślub będzie piękny i kosztowny. Czy nie uważasz, że to trochę samolubne zatrzymać to wszystko tylko dla siebie, kiedy twoja siostra i jej narzeczony mają trudności z organizacją swojego? Ona nawet nie ma pełnoetatowej pracy, a jej narzeczony nie może, nie może sobie pozwolić na elegancki ślub, a twój ojczym też nie może pomóc. Mamy trudności. Byłam wściekła w tym momencie, więc wyrzuciłam z siebie wszystko, co miałam na myśli. Po pierwsze, nie jestem odpowiedzialna za ich finanse.
Jeśli chce wziąć ślub bez stałej pracy, to jej problem. Jak sobie poradzą później, jeśli nie mogą sobie pozwolić na duży ślub? Niech mają mały, ale nie jest sprawiedliwe, że prosisz mnie o podzielenie się moim szczególnym dniem. Od tamtej pory przestałam odbierać jej telefony i wiadomości, nawet te, w których próbowała zapytać o przygotowania do mojego ślubu. Czuję się psychicznie wyczerpana przez to wszystko. Prawda jest taka, że włożyłam dużo wysiłku w odbudowanie relacji z mamą. Jak wspomniałam wcześniej, była nieobecna przez dużą część mojego dzieciństwa, a część mnie żywiła urazę, że tak szybko ruszyła dalej ze swoim życiem. Kilka lat temu rozmawiałam o tym z moim terapeutą. Z jego pomocą postanowiłam popracować nad relacją z mamą, co pomogło mi rozwinąć się jako osoba. Jednak z tym nowym incydentem czuję, że wróciłyśmy do punktu wyjścia. Teraz naprawdę nie wiem, czy jestem samolubna, czy po prostu stawiam granice. Moja mama zapewnia mnie, że ślub Bernie w żaden sposób nie zakłóci mojego, że zakończy się, zanim przyjdą moi goście. Ponadto będzie to dla nich mała ceremonia z mniej niż dziesięciu osobami. Aktualizacja pierwsza. Dziękuję za potwierdzenie mojego stanowiska. Macie rację, mówiąc, że do naprawienia relacji potrzeba dwóch osób, a priorytety mojej matki są dość jasne. Nie obchodzi jej moje szczęście. Interesuje ją tylko spełnianie życzeń swojej złotej córeczki. Niektórzy pytali, dlaczego jestem tak pełna urazy wobec mojej przyrodniej siostry. Jaka jest historia za tym wszystkim i dlaczego ona chce wziąć ślub w tym samym miejscu co ja? Pozwólcie mi wyjaśnić te sprawy jedna po drugiej. Cóż, przyznaję, że mogłam zabrzmieć zgorzkniale, a może nawet chłodno wobec Bernie. Powód, jak zwykle, ma związek z traumą z mojego dzieciństwa. Boli mnie to opowiadać, ale moi rodzice rozwiedli się, ponieważ moja matka zdradziła mojego ojca z ojcem Bernie. Miałam zaledwie pięć lat, ale niektóre wspomnienia są wyryte w mojej pamięci z dużą wyrazistością. Pamiętam dzień, kiedy mój tata wyprowadził się z domu, a kilka godzin później ojciec Bernie przyszedł do naszego domu i moja mama zamknęła się z nim w sypialni. Tego wieczoru płakałam, aż zasnęłam. Nie pamiętam, ile dni minęło, zanim mój tata przyjechał, żeby mnie odwiedzić. Kiedy to zrobił, powiedziałam mu, że chcę z nim zamieszkać. W tamtym czasie tymczasowo mieszkał z moimi dziadkami i zabrał mnie ze sobą. Moja mama się nie sprzeciwiła. To była jedyna dobra rzecz, jaką dla mnie zrobiła. Odwiedzała mnie często i zabierała z powrotem do siebie, ale nigdy na siłę. Kochałam moją mamę i za każdym razem, gdy prosiła, żebym wróciła do niej, myślałam, że w końcu zacznie się mną, mną opiekować i kochać mnie tak, jak to było wcześniej. Ale to nigdy się nie stało. Była zbyt zajęta, żeby być idealną żoną dla swojego nowego męża, a wkrótce zaszła w ciążę. W ciążę z Bernie.
Zaczęłam spędzać coraz więcej czasu z moim tatą i dziadkami. Lubiłam być z nimi. Wkrótce mój tata kupił własny dom na tej samej ulicy, co dom moich dziadków. Ostatecznie ponownie się ożenił, ale to nastąpiło dopiero, gdy byłam w szkole średniej. Bardzo dobrze dogaduję się z jego żoną. Mieszkałam z dziadkami na pełen etat w szkole średniej, a kiedy poszłam na studia, prawie całkowicie oddaliłam się od mojej mamy. Mój tata opłacił moje studia i pomógł mi rozpocząć karierę zawodową. Zawsze miałam z nim bliską relację, podczas gdy moja relacja z mamą była, delikatnie mówiąc, niezbyt dobra. Wymieniałyśmy czasem wiadomości i widywałyśmy się na spotkaniach rodzinnych, ale dystans emocjonalny był oczywisty. Moja uraza wobec Bernie. Cóż, nie wiem, jak to wyjaśnić. Bernie i ja nigdy nie miałyśmy braterskiej więzi. Zawsze traktowali mnie jak obcą osobę w tym domu, który pierwotnie był moim. Ten dom ma dla mnie wspomnienia z dzieciństwa z rodzicami, ale został w cudzysłowie przejęty przez Bernie i jej ojca. Szczerze mówiąc, nigdy nie próbowałam zbliżyć się do Bernie i utrzymywałam dystans. Nie wiem, czyja to wina, ale tak wygląda sytuacja teraz. Dlaczego Bernie chce wziąć ślub w tym samym miejscu co ja? Nie wiem, dlaczego do cholery uważa to za dobry pomysł, by zrujnować mój ślub. Nie mam pojęcia. Jednak Bernie zawsze była osobą, która chciała wszystkiego, co mieli inni. Pamiętam, że za każdym razem, gdy widziała moją nową sukienkę, lalkę czy jakąś zabawkę, dręczyła swoich rodziców, żeby kupili jej to samo. Niestety jej ojciec nie zarabiał wystarczająco, więc najczęściej dostawała tylko tanią wersję tego, co miałam ja. Nie chcę się wywyższać, ale tak wyglądała rzeczywistość. Więc może kiedy dowiedziała się, że wychodzę za mąż w tej pięknej posiadłości nad jeziorem, zapragnęła tego samego na swój ślub, ale biedaczka nie mogła sobie na to pozwolić. Ani jej narzeczony, ani jej ojciec. Dlatego wysłali moją mamę, żeby wykonała misję. Aktualizacja druga. Po tym, jak odmówiłam mojej matce, poszła za moimi plecami i próbowała zmanipulować mojego narzeczonego. Tak, miała czelność. Opowiedziała mu tę samą smutną historię o finansach Bernie, błagając, by pozwolił jej wykorzystać nasze miejsce na ślub jako akt dobroci. Nawet poprosiła, byśmy przesunęli naszą ceremonię trochę później, może na popołudnie, żeby Bernie mogła wziąć ślub rano. Obiecała, że będzie to mała uroczystość tylko z najbliższą rodziną, zapewniając, że w żaden sposób nie zakłóci to naszego ślubu. Mój narzeczony jest niesamowicie spokojnym człowiekiem. Wysłuchał jej, współczuł jej i powiedział, że porozmawia ze mną. Cieszę się, że wiedział, jakie są jego granice i nie podjął decyzji sam. Byłam wściekła, ale on mnie uspokoił i powiedział, to twoja decyzja. To twój dzień i jeśli nie chcesz go dzielić, to nie dzielimy.
Wesprę każdą decyzję, jaką podejmiesz. Jego słowa były dokładnie tym, czego potrzebowałam. Moja mama próbowała zaangażować mojego narzeczonego w swój plan, ale nie zamierzałam na to pozwolić. Natychmiast zadzwoniłam do mamy i skarciłam ją za to, co zrobiła. Jasno dałam do zrozumienia, że jeśli nie przestanie grać brudno, zabronię jej przyjścia na mój ślub i zerwę z nią wszelkie kontakty. Płakała i przeprosiła, mówiąc, że to był błąd, że skontaktowała się z moim narzeczonym i obiecała, że od teraz zachowa się lepiej. Problem w tym, że nie chcę, żeby przepraszała. Chciałam, żeby powiedziała coś okropnego, abym mogła ją wyrzucić z mojego ślubu. Po tym, co zrobiła, nie chcę, żeby była na moim ślubie. Ale teraz, kiedy przeprosiła, to ja byłabym tą złą, gdybym ją mimo wszystko wyrzuciła. Aktualizacja trzecia. Właśnie kiedy myślałam, że sytuacja nie może się już pogorszyć, dostaję desperacki telefon od mojej ciotki, która zawsze jako pierwsza dowiaduje się o wszelkim rodzinnym dramacie. Pierwsze jej zdanie brzmiało: czy widziałaś zaproszenie ślubne Bernie? Zdziwiłam się i odpowiedziałam: nie, nie dostałam niczego. Wtedy opowiedziała mi, że Bernie wysłała zaproszenia na ślub z tą samą datą i miejscem, co mój ślub. I ludzie już pytali, czy to wspólna ceremonia. Wcześniej moja mama powiedziała, że ślub Bernie będzie mały, z mniej niż dziesięciu osobami. Ale według mojej ciotki zaproszenia wysłano już do ponad pięćdziesięciu osób, plus ich osoby towarzyszące, a wszyscy byli to rodzina i przyjaciele z naszego bliskiego kręgu. To oznaczało, że rodzina ze strony mojej mamy, która planowała przyjść na mój ślub, teraz była również zaproszona na ślub Bernie. Było to jasne. Bernie chce zrujnować mój ślub, organizując swój. Najpierw wpadłam w panikę, pomyślałam, co się do diabła dzieje. Czułam, jakbym dostała cios w żołądek. Bernie wysłała zaproszenia na swój ślub na ten sam dzień i w to samo miejsce co mój, bez jakiegokolwiek porozumienia ze mną. Byłam wściekła. Pojechałam prosto do domu mojej ciotki. Odebrałam wydrukowane zaproszenie i pojechałam do domu mojej mamy. Wściekła jak nigdy. Byłam tak zła, że rzuciłam zaproszenie i powiedziałam, co się dzieje. To był moment, w którym moja matka zaczęła płakać. Moja mama od razu się rozkleiła i powiedziała, bardzo mi przykro. Twój ojczym i Bernie naciskali na mnie, żebym cię przekonała, ale nie udało mi się. Zapewniłam ich, że przekonam cię, ale Bernie już wysłała zaproszenia. Nie wiem, co teraz zrobić. Nie mogłam uwierzyć w śmiałość mojej matki. Obiecała im, że podzielę się moim dniem ślubu, nawet mnie o to nie pytając. Siedziałam w ciszy, próbując zrozumieć, jak mogła złożyć taką obietnicę za moimi plecami i to jeszcze nie było wszystko. Spróbowała ostatniego, desperackiego ruchu. Kochanie, teraz, kiedy zaproszenia zostały już wysłane, może mogłabyś to rozważyć. Proszę, zrób to dla mnie. Obiecałam, że to się stanie. Jeśli odwołają ślub, rodzina pana młodego i inni członkowie rodziny nas upokorzą.
Czułam, jak krew we mnie wrze. Odpowiedziałam z całkowitą zimnością. Mówiłam ci to raz za razem. Nie zamierzam dzielić mojego dnia ślubu z Bernie. Jeśli już wysłali zaproszenia, to ich problem, nie mój. Moja mama zaczęła jeszcze bardziej płakać, ale już mnie to nie obchodziło. Wyraźnie powiedziałam, że odcinam ją od mojego życia, a ona, Bernie i cała jej rodzina nie są zaproszeni na mój ślub. To wydarzyło się dwa dni temu i od tamtej pory panuje całkowita cisza. Całe to zamieszanie doprowadza mnie do szału. To miał być najlepszy czas w moim życiu, prawda? A tymczasem tutaj jestem, radząc sobie z tym kompletnie niepotrzebnym spektaklem chaosu. Aktualizacja czwarta. Już jestem po ślubie. Bardzo dziękuję za wszystkie wasze wsparcie. Po ostatnim starciu z moją mamą zdecydowałam się zaangażować mojego tatę. Opowiedziałam mu wszystko i zapewnił mnie, że zajmie się tą sprawą. Skontaktowałam się również z miejscem ceremonii, aby poinformować ich o tym, co się dzieje. Wyraźnie zaznaczyłam, że Bernie, moja mama i jej mąż mają zakaz wstępu na mój ślub i nie mogą tam organizować żadnych wydarzeń. Miejsce ceremonii potwierdziło, że nikt poza mną i moim narzeczonym nie może wprowadzać zmian ani dokonywać rezerwacji związanych z naszym ślubem. Kolejne dni były spokojne. Wyobrażałam sobie, że moja mama i Bernie są zajęte próbami odwołania zaproszeń i naprawianiem bałaganu, który same stworzyły. Jednak kilka dni później moja mama pojawiła się u mnie w domu. Wyglądała na wyczerpaną, a jej twarz była pokryta łzami, jakby nie spała od dni. Kiedy tylko otworzyłam drzwi, zaczęła krzyczeć. Jesteśmy upokorzeni. Bernie musiała wszystko odwołać. Ludzie pytają dlaczego i teraz wyglądamy na idiotów. Wszyscy wiedzą, że nie możemy sobie pozwolić na porządny ślub dla Bernie. Zawstydziłaś nas. Bernie od kilku dni nie jadła, a jej ojciec nawet ze mną nie rozmawia. Co zyskałaś, niszcząc moje szczęście? Założyłam ręce i patrzyłam na nią, nie czując ani odrobiny współczucia. Mówiłam ci to od samego początku. Nie zamierzam dzielić mojego dnia ślubu. Zignorowałaś mnie, poszłaś za moimi plecami i próbowałaś mnie do tego zmusić. To twoja wina, nie moja. I tak, teraz masz tylko jedną córkę, Bernie, bo odcinam cię z mojego życia. Nie chcę już tej toksycznej relacji. Ty i twoja rodzina nie jesteście zaproszeni na mój ślub. Zanim zdążyła odpowiedzieć, zamknęłam jej drzwi przed nosem. To nie był moment, z którego jestem szczególnie dumna i poczułam się źle, zabraniając jej przyjścia na mój ślub, ale musiałam postawić granicę.
Opowiedziałam o wszystkim mojemu tacie, a on w pełni mnie poparł. Nawet zaoferował, że pokryje dodatkowe koszty na zabezpieczenie, jeśli będzie to konieczne. Zawsze był moim największym wsparciem i tym razem nie było inaczej. Konsekwencje były szybkie i brzydkie. Moja mama nawet próbowała zaangażować moją ciotkę, mając nadzieję, że przekona mnie, żeby pozwolić jej przyjść na ślub, ale ja pozostałam nieugięta mimo całego dramatu. Mój ślub był idealny. Byłam otoczona ludźmi, którzy naprawdę się o mnie troszczą. Nie było stresu ani chaosu, tylko miłość i szczęście. Mój tata zaprowadził mnie do ołtarza, a ja i mój mąż wymieniliśmy przysięgi w obecności naszych najbliższych rodzin i przyjaciół. To było wszystko, o czym zawsze marzyłam. Nieobecność mojej mamy nawet nie przeszła mi przez myśl. Tego dnia to ona poniosła stratę, nie ja. Wiem, że niektórzy mogą pomyśleć, że byłam zbyt surowa albo że powinnam poszukać kompromisu. Ale po latach chłodu i obojętności ze strony mojej mamy nie byłam gotowa poświęcić swojego szczęścia, żeby ją zadowolić, jej lub kogokolwiek innego. Ślub Bernie musiał zostać całkowicie odwołany. Wysłano formalne noty przepraszające gości, powołując się na nieprzewidziane okoliczności. Dowiedziałam się od ciotki, że Bernie była zdruzgotana i wściekła na mnie. Oczywiście obwiniała mnie o wszystko, czego szczerze się spodziewałam. Była wściekła, bo jej marzenie o ślubie w tak ekskluzywnym miejscu legło w gruzach. Dla niej nie miało znaczenia, że przekroczyła granicę, wysyłając zaproszenia bez mojej zgody, ani że próbowała mnie zmusić do zaakceptowania czegoś, czego wyraźnie nie chciałam. Z jej perspektywy to ja zrujnowałam wszystko. Wygląda na to, że Bernie przestała rozmawiać z kimkolwiek spoza swojego najbliższego kręgu. Jest zbyt zawstydzona, żeby stawić czoła swoim przyjaciołom czy dalszej rodzinie. Tension finansowy z powodu odwołania wszystkiego również mocno ich dotknął, ponieważ ona i jej narzeczony już mieli trudności finansowe. Straty z tytułu nierefundowanych zaliczek mocno ich uderzyły. Moja ciotka wspomniała, że Bernie maluje mnie teraz jako złoczyńcę w całej tej historii. W jej wersji jestem samolubną siostrą, która nie chciała się dzielić, mimo że miała wszystko, podczas gdy ona miała tak niewiele. Ale zamiast szanować moje granice, próbowali się mną wykorzystać, a teraz muszą ponosić konsekwencje. Krąży również, że ten cały bałagan wpłynął na relację Bernie i jej narzeczonego. Z tego, co słyszałam, był wściekły, kiedy wszystko wyszło na jaw. Podobno od początku nie chciał korzystać z mojego ślubu, ale Bernie go do tego zmusiła. Myślał, że to zły pomysł od samego początku i czuł się zawstydzony, kiedy musieli odwołać ślub. Moja ciotka sugerowała, że od tamtej pory między nimi pojawiło się napięcie. Chociaż nie zerwali oficjalnie, wyraźnie widać, że cały ten dramat poważnie zaszkodził ich relacji.
Cieszę się, że narzeczony Bernie wydaje się być rozsądnym facetem, który rozumie, że nie w porządku jest próbować przywłaszczać sobie czyjś szczególny dzień. Aktualizacja piąta. Chyba już wam opowiadałam, że Bernie zawsze była typową dziewczyną, która kiedy widziała, że ktoś coś ma, ona też tego chciała. Więc ta nowa aktualizacja prawdopodobnie nikogo nie zaskoczy. Ostatnio moja mama dowiedziała się, że mój mąż i ja wybieramy się w podróż poślubną. Choć ślub Bernie został całkowicie odwołany i tym samym nie będzie miała miesiąca miodowego, chciała, żebym zabrała ją na naszą podróż, by wynagrodzić jej wszystkie krzywdy, które jej rzekomo wyrządziłam, niszcząc jej ślub. Tak, dobrze przeczytaliście. Bernie, która ledwie ma ze mną kontakt, myślała, że najmniej, co mogłabym zrobić, to zaprosić ją na nasz miesiąc miodowy. To nie żart. Oczywiście moja mama nie skontaktowała się bezpośrednio ze mną, ponieważ jest całkowicie zablokowana we wszystkich możliwych formach. Telefon, media społecznościowe, e-maile, wszystko. Jednak moja mama bez wahania postanowiła zadzwonić do mojego ojca, żeby przekonał mnie do tego. Z całą bezczelnością powiedziała, że najmniej co mogłabym zrobić, to zabrać Bernie ze sobą. Według mojej mamy byłoby to najbardziej sprawiedliwe, coś w rodzaju zadośćuczynienia za zniszczenie jej wymarzonego dnia i jej związku. Mój ojciec, który był moim największym wsparciem przez cały ten chaos, odpowiedział jej bezpośrednio, że to, o co teraz prosi, było jeszcze bardziej absurdalne niż to, o co prosiła wcześniej. Jasno dał do zrozumienia, że nie zamierza mnie przekonywać, bym zabrała Bernie na miesiąc miodowy i że najlepsze, co moja mama mogłaby teraz zrobić, to przestać wysuwać takie absurdalne żądania. Powiedział coś, co bardzo mi się spodobało. Jeśli naprawdę chce mieć jakąś relację ze swoją córką w przyszłości, powinna zacząć traktować ją jak swoją córkę, a nie jak źródło zasobów dla Bernie. Wyjaśnił, że takie zachowanie tylko pogłębia przepaść między nami. Kiedy mój tata mi to powiedział, nie mogłam powstrzymać śmiechu. Sytuacja była tak absurdalna, że jedyne, co mogłam zrobić, to potraktować to z humorem. Oczywiście nie poświęciłam temu więcej uwagi, bo oczywiście nie zamierzałam zabrać Bernie na mój miesiąc miodowy. To miał być czas dla mnie i mojego męża. Czas, który zaplanowaliśmy, by cieszyć się sobą jako nowożeńcy. Nie zamierzałam nikogo innego w to angażować, a już na pewno nie kogoś takiego jak Bernie. Jednak historia na tym się nie kończy. Mimo że mój ojciec wyraźnie przekazał to mojej matce, postanowiła zignorować jego rady. Dlatego w dniu naszego lotu moja mama i Bernie pojawiły się na lotnisku. Tak, pojawiły się na lotnisku. Na szczęście lotnisko jest dość duże i mój mąż i ja zauważyliśmy je, zanim one zauważyły nas. Więc szybko udało nam się umknąć, zanim nas zobaczyły.
Jestem pewna, że nie miały pojęcia, który był nasz lot, ani o której godzinie wylatywaliśmy. Musiały tam być, czekając na naszą zasadzkę, mając nadzieję, że pozwolimy im dołączyć do naszej podróży. I to jeszcze nie wszystko. Bernie nawet miała walizkę. Oznacza to, że była całkowicie przygotowana, żeby wsiąść z nami do samolotu. Teraz pomyślcie o tym. Skoro moja mama i Bernie nie mają za dużo pieniędzy, co one myślały, że kupię im bilety lotnicze w ostatniej chwili, żeby mogły dołączyć do mojego miesiąca miodowego? To wydarzyło się wczoraj. Dziś jesteśmy już w naszym miejscu docelowym, ciesząc się miesiącem miodowym i jedyne, na co mam nadzieję, to że moja mama i Bernie miały wystarczająco pieniędzy na taksówkę z powrotem z lotniska. Bo ostatnie, co o nich słyszałam, to że tam czekały, kiedy nasz samolot odlatywał. Na szczęście to cały kontakt, jaki z nimi mieliśmy do tej pory. Mój mąż i ja cieszymy się naszą podróżą, tak jak powinno być. Aktualizacja szósta. Chcecie wiedzieć, co Bernie ostatnio próbowała zrobić w mojej sprawie? Cóż, nie bezpośrednio ze mną, ale to coś, co mogło mnie dotknąć. Próbowała flirtować z moim mężem. Tak, bo Bernie zawsze chce go, co mają inni, a tym razem nie chodziło tylko o męża. Chciała mojego męża. W jakiś sposób zdobyła jego numer telefonu. Nie mam pojęcia, jak to zrobiła, ale to się stało. Oczywiście teraz jest zablokowana w telefonie mojego męża, ale nie bez odpowiedzi z mojej strony. Najpierw wysłała mu kilka wiadomości, próbując go uwieść. Były to typu, cóż, jeśli znudzisz się O P, zawsze możesz mieć młodszą wersję. Albo mam wrażenie, że O P może być trochę nudna w łóżku, coś, co mi się nie zdarza. Co gorsza, dołączyła kilka zdjęć, które, chociaż nie były całkowicie nagie, były dość prowokacyjne. Oczywiście mój mąż nie odpowiedział na żadną z tych wiadomości, ale ja tak. Moja odpowiedź była bezpośrednia. Cześć Bernie, tu twoja siostra. Twój plan się nie powiódł, ale myślę, że wiem, gdzie popełniłaś błąd. Zdjęcia były trochę brzydkie. Następnym razem, kiedy spróbujesz uwieść męża innej kobiety, zwłaszcza siostry, przynajmniej spędź kilka miesięcy na siłowni, bo masz trochę za dużo kilogramów. Wiem, że byłam okrutna w swojej odpowiedzi i zdaję sobie sprawę, że śmianie się z czyjejś wagi nie jest w porządku. Nie jestem dumna z tego, że sięgnęłam po taki argument, ale ta kobieta wyciągnęła ze mnie najgorsze. Czułam się zraniona i zdradzona tym, co próbowała zrobić i na moment po prostu pozwoliłam, by złość przemówiła. Jestem pewna, że niektórzy ludzie nazwą mnie złą za to, co zrobiłam i to akceptuję. Ale nie zaprzeczę, że poczułam się dobrze, robiąc to w tamtej chwili. Bernie przekroczyła granice, które nigdy nie powinny być przekroczone i to tylko dowód na to, jak destrukcyjna i manipulująca potrafi być. Choć trochę żałuję, że byłam tak surowa w mojej odpowiedzi, uważam również, że czasem trzeba oddać cios.